Boże, te dwa tygodnie były męczące bez Alexa. Hmm, ciekawe, czy tęsknił. Dobra, hmm, jest offline. Okej, czas na mały spam. Hejka!
A, no, um, ten, hej.
Ha? Coś nie tak?
Nie, jest git. Mm, To jak było, no, w górach?
A, super, szkoda, że nie udało nam się spotkać. Ale i tak było super. W sumie to miałam bitwę z mamą na śnieżki, ale przypadkowo oberwał mój młodszy brat, poskarżył się tacie, ale mój tata jest taką no sigmą i po prostu wziął moją stronę, a potem obrzucaliśmy go śnieżkami. W ogóle. Mama była strasznie zadowolona z wyjazdu. To był fajny widok. Resztę ci opowiem kiedy indziej. Mów, co tam u ciebie. Halo, Alex, żyjesz? Alex.
Hm. Ano, wybacz. Nic szczególnego. W zasadzie chciałabyś dołączyć na grupkę? Znam ich dwa tygodnie. Są nawet spoko.
Ty się jeszcze pytasz? Dodawaj.
Nie mój problem.
No jasne, zawsze na kogoś zwalasz, nigdy twoja wina.
O mój Boże, hejka Alex.
O, hej.
Hej, mogę dodać moją przyjaciółkę?
Mhm.
Dawaj, kolejna dziewczyna U P.
Co? Czekaj. Laskę. U, no nie wiem. Co jak zepsuje moje duo z Lisą?
Alice, błagam.
No dobra.
System. It's dot four, Lex Dodo, M one A A. one Do Groupie, Skibidi Rizzler Z.
Hejka, jestem Mia... Mm, jestem przyjaciółką Alexa od dziecka. Haha.
Hejka, jestem Lisa, a przy okazji mam szesnaście lat.
O, śliczne imię. Ja mam siedemnaście lat.
No to teraz ja. Mam na imię Ethan. Jestem tu najstarszy, mam osiemnaście lat.
O, um, Ryan, siedemnaście lat.
Mm, ja jestem Alice. Mam siedemnaście lat.
Ja, um, ja jestem Alex. Mam siedemnaście lat.
No to gramy w coś?
Możemy w M M D A.
Spoko.
Oki, dołączcie.
Nie idziesz? O, no to dołączę do nich.
Godzine Posny.
Dobra, ja spadam. Nara.
No okej, nie pytałam.
Okej, pa! Dobranoc.
Hej, um, Alice?
No co?
Wiesz może, czemu Alex wyszedł w połowie gry? Czy on tak robił przez dwa tygodnie? Martwię się o niego. Nie wydaje się być, no wiesz, sobą.
A to... To... To nic takiego. Po prostu jest jebanym atencjuszem lol. Zresztą, sama z nim pogadaj, dowiesz się, jaki on serio jest. No chyba przez te całe wasze lata przyjaźni. Nie poznałaś go tak dobrze. Nie ma co marnować na tego chuja czasu. Nie przejmuj się nim, laska, bo on tylko udaje ofiarę.
Co?